Nie wiedziałam, co ja myślałam, zostawiając moje dziecko z tyłu. I teraz cierpię na przekleństwo i jestem niewidoma. Z całym tym stresem, czymś tam i czymś tam będzie mnie na zawsze nawiedzać. Nie mogę się doczekać klifu na końcu rzeki. Czy szukam zemsty, czy zemsta szuka mnie? Utknęłam we własnym paradoksie i chcę się uwolnić. Może powinnam poszukiwać i biegać, zanim spróbuję to zatrzymać, ponieważ nie będzie długo, zanim zostanę kukiełką. Ta fasola tak długa. Od kiedy ostatnio widziałam syna zgubionego dla potwora, dla mężczyzny za rzeźnikiem. Od kiedy cię nie ma, śpiewałam tą głupią piosenkę, aby mogła stawować dojrzałość, czy tam coś twojej matki. Chciałabym mieszkać w prezencie, z prezentem moich poprzednich błędów, ale przyszłość kusi mnie paczką węży. Twoje słodkie małe oczy, twój mały uśmiech, wszystko co pamiętam. Te futrzaste wspomnienia niszczą mi temperówkę. Justyfikacja mnie zabija, ale zabijanie nie jest zjustynowane. Co się stało z moim synem? Jestem przerażona. Polinguje mój umysł i myśl się zwiększa. Przepraszam, moje słodkie dziecko, życzę sobie, że tam byłam. Ta fasola tak długa. Od kiedy ostatni raz widziałam mój syn zgubiony dla tego potwora, dla mężczyzny za rzeźnikiem. Od kiedy cię nie ma, śpiewałam tę głupią piosenkę, abym mogła stawować sanitarność twojej matki.